Łukasz Sowiński, witam Państwa w poniedziałek, 16 maja. Zaczynamy informacje telewizji Odra. Najważniejsze tematy dnia. 5 osób rannych w wyniku pożaru w okolicach Strzelec Krajeńskich.
Przez wypalone okno płomienie wydostawały się na zewnątrz, sięgając aż dachu. Natomiast była informacja, że wewnątrz są ludzie.
Tajemniczy wybuch w Gorzowie.
Na miejscu policja zabezpieczyła materiały, substancje chemiczne, które zostaną następnie przewiezione do Laboratorium Kryminalistycznego Komendy Głównej Policji i tam przeprowadzone badanie pozwoli nam ustalić przyczynę wybuchu.
Przedszkolaki przemaszerowały spod katedry do teatru.
To dzieci zaproponowały nam współpracę w zakresie włączenia się w akcję Pola Nadziei.
5 osób poszkodowanych, 4 kolejne ewakuowane. To efekt pożaru jednego z mieszkań w budynku wielorodzinnym w Piastowie koło Strzelec Krajeńskich. Dwie osoby, których stan lekarze oceniają jako ciężki, przebywają na oddziale intensywnej opieki medycznej szpitala w Gorzowie. Jak się nieoficjalnie dowiedzieliśmy, w mieszkaniu, które spłonęło, przebywały osoby z tzw. marginesu społecznego.
Parę minut przed godziną 4 otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze w budynku wielorodzinnym w miejscowości Piastowo. Na miejsce zostało zadysponowane 4 zastępy, gdyż informacje były bardzo niepokojące. I finał był taki, że w momencie, kiedy dojechały pierwsze jednostki Straży Pożarnej na miejsce, przez wypalone okno płomienie wydostawały się na zewnątrz, sięgając aż dachu. Natomiast była informacja, że wewnątrz są ludzie. Ewakuowano z palącego się mieszkania, które w zasadzie całkowicie się spaliło, 5 osób i z sąsiednich mieszkań jeszcze 2 osoby, w sumie 9 osób. Straty oszacowano na ponad 70 tysięcy złotych. W tej chwili badana jest przyczyna pożaru.
No to już pełno dymu na klatce, wszystko i jak tam sąsiadka przyszła i, no, i to wszystko, no. Zadzwonili po straży, przyjechali. Wskoczyli jeszcze do góry, straż nas wyprowadziła. No nie wiem, jak to się zapaliło, to tam nie wiem, bo tam nie byłem w środku, no.
Zniszczenia są ogromne, tam tynki z sufitu, ze ścian spadły, wszystko się w zasadzie wypaliło. Biegły z zakresu pożarnictwa będzie wnikliwie badał tę przyczynę i ją na pewno ustali. Do szpitala trafiło 5 osób, 4 były nieprzytomne, 5 była przytomna.
Stan dwóch jest poważny, trzy osoby mniej poszkodowane w chwili obecnej są przewożone do szpitali w Międzyrzeczu, Międzychodzie i Sulęcinie. Natomiast te osoby, które pozostają u nas, to są osoby z poparzeniami drugiego, trzeciego stopnia oraz poparzeniami dróg oddechowych. Bezpośrednio po przyjęciu do naszego oddziału pacjenci zostali zaintubowani, wszczęte zostały i wdrożone procedury wymagające bezpośrednio Zabezpieczenia życia tych pacjentów. Po ocenie sytuacji kierownik SOR właśnie podjął decyzję o przewiezieniu trzech lżej rannych do szpitali okolicznych. Pacjenci ci są monitorowani w chwili obecnej, rzeczywiście, tak jak wcześniej wspomniałem, są podłączeni do respiratorów, są w trakcie śpiączki farmakologicznej i wszelkie procedury medyczne mają na celu doprowadzenie ich do stanu zdrowia niewymagającego tak intensywnej opieki.
26-letni mężczyzna trafił do szpitala w wyniku wybuchu, do którego doszło w niedzielę przy ulicy Grota Roweckiego w Gorzowie. Domniemany sprawca eksplozji znajduje się pod nadzorem policji. Zeznania gorzowianina i analiza substancji chemicznych znalezionych w mieszkaniu pozwolą wyjaśnić przyczyny zdarzenia. Konieczna była również ewakuacja lokatorów bloku.
Po godzinie 15 jeden z mieszkańców bloku przy ulicy Grota Roweckiego w Gorzowie Wielkopolskim poinformował dyżurnego policji, że mieszkańcy tego bloku usłyszeli odgłos wybuchu na czwartym piętrze. Natychmiast na miejsce został skierowany patrol policji, grupa antyterrorystyczna. Jak się okazało, 26-letni mężczyzna wynajmujący mieszkanie w tym bloku z obrażeniami ręki został przewieziony do szpitala w Gorzowie Wielkopolskim. Przed około 2 godzinami trwa ewakuacja kilkudziesięciu osób z tego bloku. W tej chwili na miejsce przyjeżdżają pirotechnicy, którzy wejdą do mieszkania, sprawdzą, czy nie znajdują się inne materiały niebezpieczne, wybuchowe.
W związku z tym, że po przybyciu na miejsce informację otrzymałem taką, że potrwa to w granicach 2 do 3 godzin, no w związku z tym zdecydowaliśmy, że wezwiemy autobus MZK, który podstawimy na miejsce i tam będą ludzie, powiedzmy, no przeczekiwali ten okres, w którym policja będzie realizowała swoje czynności zgodnie z procedurami. Oprócz tego wśród ewakuowanych były dwie osoby wymagające, no powiedzmy, opieki czy nadzoru medycznego. W związku z tym ambulans medyczny też był na miejscu.
Przed godziną 24 na miejsce przybyli pirotechnicy z Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie Wielkopolskim. Sprawdzili mieszkanie, sprawdzili piwnicę, teren wokół budynku. Nie stwierdzili żadnych niebezpiecznych materiałów wybuchowych. Po nich po godzinie 12 do mieszkania wszedł powiatowy inspektor nadzoru budowlanego, który wyraził zgodę na powrót mieszkańców do swoich mieszkań. Nie stwierdził naruszenia konstrukcji bloku mieszkania, w którym nastąpił wybuch. Przed godziną pierwszą mieszkańcy powrócili do swoich mieszkań. Na miejscu policja zabezpieczyła materiały, substancje chemiczne, które zostaną następnie przewiezione do laboratorium kryminalistycznego Komendy Głównej Policji i tam przeprowadzone badanie pozwoli nam ustalić przyczynę wybuchu.
Czy można być w partii i nic o tym nie wiedzieć? Gorzowscy politycy Prawa i Sprawiedliwości domagają się wyjaśnień od regionalnych władz Platformy Obywatelskiej w sprawie doniesienia do prokuratury mieszkanki Gorzowa, która twierdzi, że znalazła się na liście partii bez swojej wiedzy. Drugi komitet PiS w Gorzowie przedstawił też rekomendacje swoich kandydatów do parlamentu.
Członkowie Prawa i Sprawiedliwości rekomendują następujące osoby na kandydatów do parlamentu w wyborach roku 2011.
Są to Elżbieta Płonka, Robert Jałowy, Sebastian Pieńkowski i Tadeusz Horbacz.
Listy PiSu będą powstawały tak już ostatecznie po wakacjach, przed samymi wyborami. My chcemy się przygotować programowo.
Te cztery kandydatury wyłonione i przegłosowane przez członków komitetu zostaną przekazane do naszej centrali, czyli zarządu okręgu w Zielonej Górze.
Artykuł zapisana do partii wbrew wiedzy i woli. Pan Jerzy Sobolewski, szef Platformy w Gorzowie, powiedział, że wyjaśni sprawę. Żeby uniknąć sytuacji, gdzie czekamy kolejne 3 miesiące na wyjaśnienie tej sprawy, to za pośrednictwem mediów chcemy prosić pana przewodniczącego Platformy, żeby wziął przykład z Prawa i Sprawiedliwości, zapoznał się między innymi z naszymi standardami przyjęcia, które zaraz przedstawię, i mogę jasno zadeklarować, że Prawo i Sprawiedliwość, gdyby otrzymało taki zarzut, to jest w stanie w ciągu 48 godzin sprawę wyjaśnić.
Ja oficjalnie jeszcze żadnego stanowiska prokuratury nie znam i żadne pismo do mnie nie dotarło. Jeżeli dotrze, to zbierze się zarząd i sytuację wyjaśnimy. To jest sytuacja taka wynikająca raczej z jakichś politycznych aspektów niż z aspektów prawnych. Do Platformy bardzo dużo osób się zgłaszało właśnie w tym czasie.
Procedura przyjęcia do Prawa i Sprawiedliwości jest następująca. Jeżeli ktoś chce wstąpić, na przykład z państwa do Prawa i Sprawiedliwości, szuka kontaktu, nie może znaleźć, jest strona internetowa, tam są kontakty na nas, dzwoni. Jeżeli kogoś zna z PiSu, zgłasza się do niego, wtedy ten ktoś jest proszony, żeby się ze mną spotkał. Dostaje telefon, spotyka się z przewodniczącym komitetu, pierwszego lub drugiego. Odbywa się rozmowa, następnie ktoś dostaje ankietę personalną i musi mieć dwóch członków PiSu, którzy go znają, którzy wiedzą, że jest to człowiek nieposzlakowanej opinii i one rekomendują tę osobę.
Jest naprawdę dużo rzeczy, które tutaj w mieście trzeba zmieniać. Mogliby się zająć chociażby dla mnie troszeczkę nieetyczną postawą pana przewodniczącego Komisji Rewizyjnej Marka Surmacza.
Pochód małych aktorów pod hasłem Gorzów Miastem Wrażliwości przeszedł ulicami miasta, rozdając żonkile. Uroczystą inaugurację 10. jubileuszowego przeglądu teatrzyków przedszkolnych połączono w ten sposób z gorzowskimi obchodami akcji hospicyjnej Pola Nadziei. Występy dzieci z 28 gorzowskich przedszkoli rozpoczynają się we wtorek na scenie Teatru imienia Juliusza Osterwy i potrwają 2 dni.
To dzieci zaproponowały nam współpracę w zakresie włączenia się w akcję Pola Nadziei, jako że zbiegają się terminami. Nie mamy nic przeciwko temu, dlatego że dzieci są najwdzięczniejszym obiektem, jeżeli chodzi o wrażliwość, bo i wszyscy, którzy widzą dzieci, są wrażliwi i wszyscy, którzy patrzą na te dzieci, też stają się wrażliwi. W związku z tym jak najbardziej włączenie się w akcję dzieci albo nas z dziećmi wiąże te dwie imprezy w jedno. Elementy związane z Polami Nadziei, a więc żonkile, będą także obecne jutro i pojutrze podczas przeglądów teatrzyków. Poza tym dzieci zaprosiły naszych Podopiecznych, osoby niepełnosprawne i osoby chore do udziału w przeglądzie teatrzyku.
To jest 10. edycja przeglądu teatrzyków przedszkolnych. To jest tak, że dzieci już w sumie od 10 lat bawią się w teatr, bawią się przede wszystkim bawią się w teatr, dlatego takie jest ogólne hasło tego przeglądu, że bawimy się w teatr. Aktorami czy mogą być? Mogą być, każdy może być aktorem, natomiast to dla nich jest przede wszystkim zabawa. Oni nie myślą w kategoriach tego, że będą później aktorami, czy chcą być aktorami, tylko w kategoriach w zasadzie takiej, że mają świetną zabawę, chcą pokazać to, co przygotowywali przez cały rok i chcą się zaprezentować też innym, żeby mogli otrzymać choćby nawet brawa czy drobne upominki.
Przygotowaliśmy przedstawienie Kolorowe kredki. To będzie w środę. To są sześciolatki. Przygotowywali się ponad miesiąc. Codziennie codziennie po 2 godziny.
Jestem drzewem i z moimi kumplami gitarzystą.
Co ty grasz w przedstawieniu?
Gitarzystę.
A ty?
Drzewem.
Jakie gracie przedstawienie?
Gwiazda pragnę być.
Walka o zdrowie w świecie uzależnień. Pod tym hasłem Medyczne Studium Zawodowe w Gorzowie zorganizowało spotkanie dotyczące problemu narkotykowego w naszym województwie. 14% lubuskich nastolatków powyżej 15 roku życia zażywa środki odurzające lub psychotropowe. Jak się okazuje, nie zniknęły też dopalacze. Są łatwo dostępne w internecie.
Województwo lubuskie zajmuje wysoką pozycję w niechlubnych statystykach dotyczących problemu narkotykowego w Polsce. Jesteśmy na czwartym miejscu, jeżeli chodzi o liczbę osób, która próbowała narkotyków i na trzecim pod względem liczby osób leczących się z narkomanii.
Młodzież jednak mimo tego, że jest bardzo dużo prewencji, promocji w tej kwestii, jednak podejmuje się tego, żeby brać narkotyki. My jesteśmy jedną szkołą tutaj na terenie województwa tej części północnej, gdzie to jest szkoła medyczna i jako zawody medyczne staramy się właśnie w tej kwestii rozmawiać z młodzieżą i wychodzić na zewnątrz.
14% lubuskich nastolatków sięgnęło po jakieś narkotyki, 12% eksperymentowało z dopalaczami.
Eksperymenty związane nawet z płynami do higieny intymnej, tak to nazwę. Tam są środki niektóre, które prowadzą do euforii, do ekstazy. Są też bardzo duże ostatnio sygnały o eksperymentach związanych oczywiście znowu z syropami. Także ten okres jest bardzo taki gorący i ten okres letni też będzie bardzo gorący. To też w kontekście dopalaczy.
40%, czyli 2,5 tysiąca przestępstw związanych z narkotykami w Lubuskiem, to sprawy o posiadanie.
Wiemy bardzo dobrze, że wzrósł odsetek przestępstw narkotykowych wśród młodzieży, czyli więcej nieletnich posiada lub wprowadza do obrotu takie środki zakazane przez ustawę. Najwięcej tego jest na terenie powiatu słubickiego.
Najpopularniejsze narkotyki to marihuana i haszysz, po nie sięga 80% osób zażywających narkotyki.
Będziemy skupiać się Na działaniach na terenie zorganizowanych miejsc wypoczynku, a także na przystanku Woodstock, ponieważ tam mamy jakby największą liczbę odbiorców i tam będziemy organizować między innymi nasz namiot teatralny. Namiot teatralny, który jest częścią tego projektu i w tym właśnie namiocie będą przedstawienia teatralne, które będziemy pokazywać Woodstockowiczom z całego województwa, także z całego kraju. Przedstawienia mówiące o uzależnieniach. Będziemy również robili warsztaty psychologiczne z uzależnień.
Na leczenie z narkomanii najczęściej trafiają osoby w przedziale wiekowym 19-29 lat.
Dziecko pozostawione w gorzowskim oknie życia miało szczęście. Diecezjalny ośrodek adopcyjny Caritas już znalazł maluchowi nowy dom. Jednak nie wszystkie przebywające w ośrodkach opiekuńczych dzieci mają tyle szczęścia. Sytuacja prawna wielu z nich jest tak zagmatwana, że tracą szansę na adopcję. Więcej na ten temat w programie Anny Batury, na który już Państwa zapraszam tuż po rozmowie w studio.
W lutym trafiło do naszego okna życia dziecko, zostało pozostawione przez matkę. Na dźwięk dzwonka, który jest w oknie życia, siostra zbiegła i uruchomiona w tym momencie została cała procedura.
Siostry poinformowały pogotowie i szpital, więc automatycznie właściwie zjawiła się karetka, dziecko zostało odwiezione w celu zdiagnozowania do szpitala.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dzisiaj. Na kolejne informacje zapraszam już jutro o 17:15. Dziękuję za uwagę, życzę spokojnego i miłego wieczoru. Do zobaczenia.